Pięknie, że tu jesteś i masz czas na szczególną mantrę, która ma wyjątkową moc dla nas i naszych pozytywnych wibracji. Upewnij się proszę, że przez następnych parę minut nikt nie będzie Ci przeszkadzał i że wszystkie dzwonki masz wyłączone. A teraz znajdź sobie wygodne miejsce. Niech to będzie Twoje miejsce. Najlepiej siedząc, ale też możesz się położyć. Zrób dokładnie tak, jak Twoje ciało Ci podpowiada. Bo właśnie rzeczą, od jakiej chcę zacząć, to Twoje ciało. Czasami wydaje nam się, że jakaś pozycja jest albo może być najlepsza. Szczególnie dzieje się tak, gdy słuchamy tylko wskazówek innych. A ja proponuję Tobie zacząć medytację od zapytania swojego ciała. Jak się dzisiaj czujesz? A to, co ja robię, to przyglądam się sobie i ślę życzliwość do każdej części swojego ciała. A gdy już wybrałeś i wybrałaś pozycję i jest ona właśnie siedząca, to poczuj, jak ziemia cię unosi. Pozwól, by twoje pośladki stały się ciężkie i zakorzeniaj je delikatnie w ziemi. Zdecyduj, czy już chcesz przymknąć oczy. Sam zdecyduj, czy dłonie zostawisz na kolanach, udach lub tak jak ja, mam dłoń na dłoni w położeniu odwróconym przy czakrze podstawy. Brodę możesz delikatnie skierować do piersi, wyciągając kręgosłup szyjny, a twoje ramiona niech zostaną luźne. Twoja twarz niech też będzie zrelaksowana i twoje policzki też. Swoją szczękę puść luźno. Pozwól, by wszystko stało się miękkie.
I skieruj teraz swoją uwagę na oddech. Zabierz wdech i wydech. Zobacz, jak każdy wdech unosi Twoją klatkę piersiową, a wydech ją opuszcza. Unosi i opada. I nic nie zmieniaj, niech sobie płynie naturalnie. I zostaw wszystko, co cię wstrzymuje, zostaw wszystko, co wiesz. Pozwól swojemu ciału i duchowi z każdym oddechem coraz bardziej i bardziej rozluźnić się. Ciesz się tą chwilą, ciesz się oddechem. Oddech to życie, a życie to energia. A jeśli przychodzą ci jakieś myśli, nic sobie z tego nie rób, to normalne. Myśli jak oddech. Przychodzą i odchodzą. Możesz je zauważyć, zwinąć w kulkę i wrzucić do wody. I zobacz, jak odpływają. I znowu wróć do swojego oddechu. Zabierz wdech i wydech. Poczuj odprężenie w całym ciele, w każdej komórce swojego ciała. To jest Twój czas, to jest Twoja chwila. A dla większej skuteczności i życzliwości do siebie chcę przedstawić Tobie mantrę. Poczuj ją głęboko w sobie, a dla wzmocnienia możesz ją powtarzać na głos albo w myślach i niech wraca do Ciebie pozytywna energia tych słów.
Robię wystarczająco. Mam wystarczająco. Jestem wystarczający. Robię wystarczająco. Mam wystarczająco. Jestem wystarczający. Robię wystarczająco. Mam wystarczająco. Jestem wystarczający. Robię wystarczająco. Mam wystarczająco. A teraz delikatnie przenieś uwagę do swojego ciała i przenieś uwagę na swoje stale bijące serce. Otul je miłością. I dalej poczuj swój kark i delikatnie przemasuj. I przejdź do głowy. Ją też poczuj i otul wdzięcznością, bo to jest Twoja głowa. I zacznij się uśmiechać. Prosto z serca podaruj sobie uśmiech. Mocniej. Dobrze. I niech ten uśmiech zostanie z Tobą na cały dzień. Namaste.